Zgromadzeń publicznych w miejscu, gdzie są.
Dobra, nagrywa się.
Więc tu jest Gosia, która drobna osóbka, która ma wielkie serce i potrafi postawić się z pierś właśnie, orzeł na piersi, który jest dumny i biało-czerwone barwy.
Serce, a ręka na sercu. Dobra, lecimy, bo my po Dadasie.
Proszę bardzo, nareszcie reakcja.
Nareszcie policja zareagowała.
Musiała wisieć na ręce posągu, żeby dopiero faktycznie funkcjonariusze zareagowali i uznali, że jest to akcent niebezpieczny.
No ale niestety następni lekceważą wszystko.
No.
No, zobaczymy, jak to wszystko będzie się rozwijało. Czas pokaże.
Chodź, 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 idziemy.
Właśnie zmierzamy do tych panów policjantów, którzy wreszcie we właściwy sposób zareagowali i zobaczymy.
Tak. Dzień dobry, czy mógłbym prosić o zaraportowanie tego zdarzenia właśnie tej dziewczynki wiszącej na ręce posągu?
Dzień dobry.
Jeszcze raz.
W jaki sposób chce pan to zaraportować?
No, żebyście Państwo zaraportowali i ja nawet mogę zgłosić interwencję, bo nieraz już zgłaszałem interwencję właśnie odnośnie dewastacji pomnika przez właśnie turystów,
Jeżeli...
I nie tylko.
ponieważ tutaj nie ma zakazu, bo nie ma regulaminu, tak jak na placu Matejki. Na placu Matejki nawet zgromadzenia już są ściągane z pomnika, bo jest ściśle określony regulamin. Tutaj nie mamy tego regulaminu i dlatego właśnie mamy taki efekt kuli śniegowej, że im bardziej pozwalamy na to, że faktycznie...
No nie dlatego upomnieliśmy i zakończyliśmy interwencję upomnieniem.
Upomnienie jest to pewien środek oddziaływania, tak? A
Jest to podstawowy środek oddziaływania na
Tak, ale czy będzie to w raporcie z dzisiejszego patrolu po prostu, że będę mógł się odnieść przynajmniej
Kontynuowany.
nie ma czegoś takiego jak raport.
do godziny?
Nie ma czegoś takiego jak raport.
Raportujecie. Musicie raportować wszystkie zdarzenia, tak.
Dokumentujemy w jakiś sposób, nie jest to formą raportu.
No, ale będzie to wpisane w dziennik, czy w zeszyt po prostu, tak jak się to mówi.
No tak, tylko że zapis notatnika służbowego na przykład jest udostępniany na wniosek sądu bądź prokuratora, nie jest udostępniany na wniosek osoby postronnej.
Nie jestem osobą postronną, jestem osobą, która jest tutaj współorganizatorem zgromadzenia publicznego, na którym doszło do tego incydentu, więc wydaje mi się...
Ale teren nie należy całkowicie do państwa. Organizatorem jest pani Malgorzata Bednarska, wiem, bo rozmawiałem z nią.
No tak, ale
A jeżeli pan mówi o łóżkach, a mogę powiedzieć do końca?
pani Bednarska, ale ja też panu wyjaśnię, kim ja jestem.
A mogę powiedzieć do końca, jeżeli pan mówi, jeżeli
Pani Bednarska jest w moim stowarzyszeniu sekretarzem stowarzyszenia, więc dlatego właśnie informuję pana, że też to jest moje zgromadzenie publiczne i też właśnie o to chodzi, że po prostu nie chodzi o to, że coś chce więcej, tylko chodzi o zaraportowanie tego zdarzenia, żeby...
my jako organ, proszę pana, organ policji zareagowaliśmy na to wydarzenie. Nie miało to miejsce żadne niszczenie. Niszczenie jest to trwałe uszkadzanie czegokolwiek. No nie doszło do tego. Wiem, co ma pan na myśli na pewno.
Poza tym mówimy również o...
Znaczy, zdaję sobie sprawę, że jest wyrok sądowy, który dopuszcza nawet wspinaczkę na pomniki, co jest tak naprawdę już w pewnym Sensie okrutne, jeżeli chcemy znaleźć jakiś konsensus, tak żeby faktycznie tutaj zachować jakieś granice. Tutaj nie ma uściślonego regulaminu i dlatego jest duży problem. Tylko że właśnie ten problem zaczyna być coraz większy, jeżeli ci ludzie nie mają zwracanej tej uwagi, bo mamy coraz więcej turystów różnego.
Tak, tylko proszę pana, rozmawiamy w tym momencie o osobie, której wiek nie przekraczał prawdopodobnie 4 lat i nie możemy mówić o popełnieniu wykroczenia przez dziecko.
Mhm.
Tylko właśnie,
Tak, znaczy to jest, chodzi o
Została,
ale gdzie są rodzice w tym momencie?
opiekuna w tym momencie.
ale opiekun przyszedł i zareagował przed nami.
Tak, ale,
I w momencie, kiedy myśmy poszli, nasza obecność była tym bardziej motywująca dla dziecka. Rozmawiamy o obcokrajowcach w wieku około 4-5 lat.
Tak.
Nie ma takiej możliwości, żeby w polskim ustawodawstwie takie dziecko popełniało wykroczenie.
Mm. Znaczy, ja rozumiem, co pan chce powiedzieć, tylko
I proszę pana, jak pan sobie wyobraża, że będziemy wyciągać jakiekolwiek konsekwencje prawne wobec czterolatka?
znaczy, ja sobie zdaję sprawę i inaczej, że teraz jesteście, bo jest zgromadzenie, jedno drugie, i dlatego jesteście tutaj obecni, bo tak naprawdę tutaj was nie ma cały czas.
Bo to jest dla mnie jakaś paranoja w tym momencie.
No trudno, żebyśmy byli wszędzie.
Ja dlatego wysunąłem propozycję, że tak jak miasto organizuje helpersów, że jeżeli tutaj jeden helpers by stał po prostu i byłaby to jego funkcja pracy, czyli mógłby wtedy faktycznie pomagać turystom, to równocześnie mógłby właśnie korygować takie zachowania, które są.
Ale to też bym musiał korygować państwa, bo ja pamiętam na zgromadzeniu jednym, jak państwo wchodziliście też na pomnik i rozwieszaliście tam różne rzeczy.
tak,
Zgadza się
Nie reagowaliście.
ale za pozwoleniem.
właśnie dlatego tego dnia też już nie reagowałem i nie ściągałem innych osób, ponieważ już było do czynienia z proklamacją, która nadal otrzymuje możliwość zgromadzenia przy pomniku, a
Także też pan widzi,
Zgłoszone.
wykonuje to zgromadzenie na pomniku.
I co gorsza, ustawia tam system nagłaśniający, który niestety negatywnie wpływa na całość pomnika.
Szczerze mówiąc,
system nagłaśniający wpływa negatywnie na...
Tak, wibracje.
Tak, drgania, wibracje.
Wibracje, a poza tym
No fizyka się kłania.
mam też
Zdrowy rozsądek też się kłania.
zrobione zdjęcia i nagrania, bo sam zgłaszałem czyszczenie tego pomnika
Fizyka.
Przecież przedstawione wartości.
przed Dniem Flagi, właśnie jako że będzie on też wizerunkiem międzynarodowym w tym Dniu Flagi, bo będą zdjęcia i tak dalej. I o to chodziło, że już były rozlewane napoje i zawieszenie, znaczy wszędzie było zaśmiecone już kiepami. I to już nie chodzi o to, że tak jak bardzo często rozmawiamy i ludzie mówią, że 30-40 lat temu też tak było. Tylko że 30-40 lat temu nie mieliśmy tylu turystów międzynarodowych i nie było tylu napoi słodkich, tyle fast foodów, tyle tego wszystkiego i ten pomnik nie stawał się po prostu tak jakby siedziskiem piknikiem do spożywania pokarmów.
Śmietnikiem.
Tak, bo tutaj pani chce wiedzieć, jaka Ukraina, czy to jest.
I tutaj mamy właśnie takie problemy.
Rozumiem. Proszę pana, Już mogę? Nagrywa się?
Tak, ale was nie ma, tylko głos. Tak jak
Zareagowaliśmy przed tym, jak pan do nas podszedł. My wobec swoich kompetencji zareagowaliśmy, zwróciliśmy uwagę, jest to pewien środek oddziaływania przewidziany w kodeksie, także mogę powiedzieć tyle.
Tak, ja dlatego podchodziłem, bo widziałem właśnie. Nie?
Jeżeli będziemy widzieć, dalej będziemy reagować i idziemy do przodu, tak?
Pytanie, O to mi chodzi, czy ja się mogę odnieść do tego dnia i mniej więcej tej godziny, że było takie zdarzenie. Czy po prostu ono będzie odnotowane tak, że
Będzie odnotowane w notatniku policjantów, tyle.
Dobrze.
Tak jest.
O to chodzi.
Dziękujemy.
Dziękuję.
I tym optymistycznym akcentem z powodu braku prądu kończymy dzisiejszy Patrol Obywatelski i tym samym kończymy nasze tańce. Szanownej pani DJ bardzo serdecznie dziękujemy i reszcie towarzystwa też. Do zobaczenia na kolejnym Patrolu Obywatelskim.